Postać świętego Mikołaja jest nierozerwalnie związana z licznymi legendami opowiadającymi o jego niezwykłej hojności, cudach i interwencjach w obronie potrzebujących. Te historie, przekazywane z pokolenia na pokolenie, kształtowały jego wizerunek jako świętego, który z troską pochylał się nad ludzkim cierpieniem. Jego życie obfitowało w wydarzenia, które miały świadczyć o jego wielkim sercu i boskiej pomocy. Jedną z najbardziej znanych legend dotyczących Mikołaja z Miry jest historia trzech ubogich sióstr. Ich ojciec, zubożały szlachcic, nie mając środków na zapewnienie córkom godziwego posagu, popadł w rozpacz. W obliczu groźby, że dziewczęta będą musiały sprzedać się za najniższą cenę, Mikołaj postanowił interweniować. Trzykrotnie w nocy dyskretnie wrzucał przez okno sakiewki ze złotem, które miały stanowić posag dla każdej z sióstr. Dzięki tej tajemniczej pomocy dziewczęta mogły wyjść za mąż i uniknąć hańby. Ta legenda jest często przywoływana jako symbol jego ukrytej dobroci i troski o dziewictwo i godność kobiet. Cudowne rozmnożenie zboża podczas wielkiego głodu, które pozwoliło nakarmić mieszkańców Miry i okolic. Uratował żołnierzy przed śmiercią z rąk okrutnego dowódcy. Interweniował w obronie niewinnie skazanych, co podkreśla jego rolę jako sprawiedliwego i obrońcy prawdy. Jest powszechnie rozpoznawalnym symbolem dobroci, hojności i opieki, zwłaszcza nad dziećmi. Biskup Ariusz nie wierzył w Trójcę Świętą, bóstwo Jezusa. Mikołaj tak wściekł się na heretyka Ariusza za zasiewanie takiego podziału w Kościele, że uderzył go publicznie w twarz. Tak więc święty Mikołaj jest też przykładem walki o sprawiedliwość, prawdę, obronę wiary. Modlitwa do świętego Mikołaja. Święty Mikołaju, pomóż mi przez Twe możne wstawiennictwo, abym dzień dzisiejszy poświęcił memu Bogu i Stwórcy przez spełnienie Jego świętej woli, przez głęboką miłość do Niego i przez wielką, czułą troskliwość w unikaniu wszelkich grzechów i uchybień. Święty Mikołaju, módl się za nami.